Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Robert Sapa, przewodniczący Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej, jest naszym gościem.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze, dzień dobry Panu.
W ten piękny, dżdżysty, deszczowy dzień.
Witam. Nie no, w te piękne jesienne lato.
Tak, mamy jesienne lato.
Cieszę się, że...
Widziałem, że jarzębina kwitnie. Nie wiem, czy zwrócił pan uwagę.
Jeszcze nie zwróciłem uwagi, ale cieszę się, że nie musiałem gondolą dopływać, jakby to było parę dni temu w centrum miasta.
No, rzeczywiście nawałnice przechodziły nad Zieloną Górą, ale trzeba obiektywnie powiedzieć, że nie tylko nad Zieloną Górą, wiele miast tonęło w naszym kraju.
Tak, nawałnice tak, ale założyli sześćdziesiąt litrów, siedemdziesiąt litrów opadów w tej dobie, a widzę, że studzienki działają. Nie jesteśmy tylko przygotowani na klęski w postaci nawałnic albo burz, które niestety są coraz częstsze, coraz bardziej intensywne.
Powiem panu, że jak jechałem dzisiaj, też specjalnie zwracałem uwagę na to, czy te studzienki zbierają wodę, bo jednak trochę jej płynie po ulicach. No i przy takich opadach, jakie mamy dzisiaj, to wygląda na to, że wszystko jest wydolne. Gorzej jak w ciągu kilku minut spadają dziesiątki litrów wody.
No niestety, jak są anomalie, to jesteśmy ofiarami tego wszystkiego, ale niestety te anomalie zdarzają się coraz częściej i będziemy mieli kłopot.
Co zrobić? To teraz o anomaliach na gruncie państwowym chwilę porozmawiamy.
Oj, długo trwają.
Mieliśmy wyjątkowo dynamiczną sytuację dotyczącą sądów i wczoraj dla wielu zaskakująca decyzja pana prezydenta Andrzeja Dudy, który mówi, dwie z tych ustaw na pewno zawetuje. Gorączkowa sytuacja zrobiła się, miałem wrażenie, w Prawie i Sprawiedliwości do wieczora. Jakieś spotkania, posiedzenia i tak dalej, i tak dalej. Wiele osób przeliczało głosy, zastanawiało się, czy to jest tylko zagrywka prezydencka, czy prezydent jednak nieco postawił się swojemu obozowi politycznemu.
Przestał chcieć być Adrianem, tak?
Przestał chcieć być Adrianem, jak mówią złośliwi. No tutaj wariantów jest mnóstwo. Pan ma swoje wyrobione zdanie w tym temacie?
Panie redaktorze, ludzie są ludźmi i na pewno w PiSie jest dużo mądrych głów,
Bezwzględnie.
wielu patriotów, ludzi, którzy doświadczyli systemu totalitarnego. I wie pan co, tak powiem szczerze, od początku jak PiS ruszył w ten marsz, powiedzmy zawłaszczania państwa, ja to nazywam pełzającym zamachem stanu, zastanawiam się, kiedy obudzi się zdrowy rozsądek, kiedy zapali się czerwona lampka, że czas z tym skończyć. Bo jak widzieliśmy, wszystko szło w kierunku systemów, które są wartościowe na wschodzie Europy, czyli w systemie białoruskim czy rosyjskim. Niewiele nam brakowało, żebyśmy przekroczyli ten tragiczny próg rewolucji ustrojowej.
A myśli pan, że ludzie na ulicach jednak zrobili wielkie wrażenie na prezydencie, czy raczej jego podejście do prawa, no w końcu jest doktorem e, nauk prawnych?
Mi się wydaje, że tak jak mówię, w PiSie byli fanatycy tego, co się i są do tej pory tego, co się dzieje, co chcieli zrobić i to widać na tym. I są ludzie, którzy są Polakami, patriotami, mają zdrowy rozsądek i wiedzą, co wprowadzenie takich mechanizmów, do czego mogłoby doprowadzić. I myślę, że To wygrało. Naturalnie protesty, zew społeczeństwa i to nie o względy ekonomiczne szło, jak w przypadku górników czy innych, prawda, grup mas pracujących, ale ludzi, którzy troszczą się o prawo, o Polskę, są patriotami, którzy pamiętają komunizm i zdają sobie sprawę z tego, co się dzieje na wschodzie Europy.
Ale wie pan, e, działacze Prawa i Sprawiedliwości, z premier Szydło na czele zresztą, bo ona wczoraj wygłosiła orędzie do narodu, mówią, że to jest właśnie walka z tym, co było złe w czasach komunistycznych, że oni uzdrawiają pewnego rodzaju system, obiecali to Polakom, obiecali to swoim wyborcom, są konsekwentni i co ciekawe, mówią, że nadal będą to realizować.
Ale te... Przepraszam, panie redaktorze, nikt nie mówił, że władza, cała władza będzie skupiona w jednych rękach. I takie sytuacje mieliśmy w historii i wiedzmy, do jakich tragedii to doprowadzało. Ja miałem wrażenie, że się cofnąłem do czasów Europy międzywojennej, gdzie rodziły się nacjonalizmy. Miałem wrażenie, że Polska stanie się państwem, no, narodowym, państwem, w którym będzie silny akcent, no, władzy jednej ręki. I to przerobiliśmy w historii. Wracam do przysłowiowych Niemiec, gdzie właśnie taka retoryka, takie działania, takie skupienie władzy w jednych rękach, yy, załamanie niezależności instytucji państwowych w postaci sądach doprowadziło do tragedii i szliśmy w to samo.
Po kilku latach doprowadziło do tragedii.
Prawo i Sprawiedliwość zaczęło tworzyć mechanizmy, które byłyby niebezpieczne dla naszego ustroju, dla demokracji, dla Europy. I to wyraźnie było widać.
A wczoraj wyraźnie było widać rozdźwięk pomiędzy Pałacem Prezydenckim a kancelarią pani premier. Kiedy wsłuchać się w oba orędzia, to mówili o tym samym, ale zupełnie z dwóch różnych stron.
Ale
Wie pan, ja byłem mocno zdziwiony tym, jak wczoraj zareagowała na zapowiedź zawetowania ustaw przez prezydenta e, telewizja publiczna, telewizja informacyjna T V P Info. Po prostu taki atak zmasowany, jaki tam e, został przedstawiony na prezydenta, news po newsie, wie pan, było tak, że mówiono, że można było odnieść wrażenie, że prezydent zwariował.
<laughs> wie pan co? Panie, panie redaktorze, panie redaktorze, prezydent nie zwariował. Mam nadzieję, że przemówił zdrowy rozsądek, jeszcze raz to podkreślam. Cieszę się, że w końcu episkopat zabrał głos w tej sprawie. Szkoda, że tak późno. Jest to
Zresztą dziękując prezydentowi za zapowiedź weta.
i, i bardzo dobrze się stało. Z tym, że tak jak mówię, został, mam nadzieję, przerwany marsz do państwa totalitarnego. I to jest chyba najważniejsza rzecz. Mam nadzieję, ja nie mówię, że w władzy sądowniczej działo się dobrze, ale te proponowane zmiany na poszczególnych poziomach tych trzech ustaw absolutnie nie dały, nie dawały możliwości naprawy tego, co naprawdę obywatela interesuje.
Też powiem panu, że kiedy słucham teraz ludzi, którzy nadal chcą protestować i mówiąc, że należałoby się trzecie weto, żeby, które dotyczy tych najniższych sądowniczych instancji. Ja nie jestem aż takim czarnowidzem, bo jakby nie rusza mnie zupełnie to, że oto nawet minister Ziobro będzie wskazywał prezesów sądów, bo to jeszcze niczego nie oznacza, absolutnie.
Niczego nie znaczy.
I dramatyzowanie, że to będzie teraz ręczne sterowanie w każdym sądzie rejonowym, okręgowym i tak dalej, to
Niczego nie znaczy, a nie wiem, jakie będzie miał plenipotencję prezes jeszcze. To też o tym nie zapominajmy. Wszelkie informacje, które padają ze strony merytorycznej, czyli prawników, mówią, będziemy się przyglądać i będziemy patrzeć. To też jest bardzo ważne. Dla mnie też istotną rzeczą będzie to, jaki dokument wypracuje prezydent Duda. I mam nadzieję, że ten dokument będzie merytoryczny, skonsultowany z ekspertami, dokument, który odsunie narzędzie monolitu władzy.
no tak prezydent zapowiada.
Mówimy o telewizji publicznej. Też obejrzałem wiadomości przez ciekawość. I tak naprawdę budzę się zawsze w innej przestrzeni, w innej rzeczywistości. Nie mogę wierzyć, że tak działa silnie ta propaganda. Goebbels podobnież to robił, prowadził i dzięki Bogu, że władza trzecia, mam nadzieję, że ocalała, bo czwarty zamach byłby na media. I byśmy mieli niestety władzę w jednych rękach i w przypadku, kiedy doszedłby, załóżmy, charakteropata czy psychopata do władzy, a historia nas uczy, naprawdę by doszło do nieszczęścia.
No rzeczywiście, sytuacja była dynamiczna, jest dynamiczna, bo jak wczytacie, co mówią niektórzy eksperci, dzisiaj czytałem e, taki wywód jednego z profesorów, który mówił, że tak naprawdę to, co zrobił prezydent, może być pewnego rodzaju zagrywką, w co wierzyć mi się osobiście nie chce i wolałbym, żeby tak nie było, bo jeśli policzyć głosy i kwestię trzech piątych, zwłaszcza w sezonie urlopowym, kiedy można e, odrzucić weto, właści- właściwie no, nie jest to takie skomplikowane, powiedział, powiedziałbym w ten sposób.
Odrzucić weto? Czyli nie można odrzucić weto.
Ja myślę, że nie jeden wyjadacz polityczny powiedziałby, nie takie rzeczy się robiło. No mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Działacze Prawa i Sprawiedliwości ustami marszałka Brudzińskiego mówią, mówią wczoraj, że nie będzie żadnego posiedzenia nadzwyczajnego w czasie wakacji.
Dwa miesiące. Nie będzie, będzie dopiero chyba bodajże w połowie września. I, i mam nadzieję, że sytuacja się uspokoi. Będzie to też czas refleksji dla rządzących, że nie da się wszystkiego, powiedzmy w cudzysłowie, prawa indywidualnego czy wykrzywianego wprowadzać jakiekolwiek ustawy pod odsłoną nocy, na prędce, pod pretekstem procedury parlamentarnej, jeżeli chodzi o ustawy, czyli inicjatywy posłów, tylko zaczniemy produkować ustawy merytoryczne, rządowe, opiniowane i przy współpracy z grupami eksperckimi.
Jak znikną protestujący z ulic, to myślę, że będzie łatwiej, będzie bardziej sprzyjająca do tego atmosfera, może też wyciszy się trochę retoryka, która nam się wkradła do polityki, a jest nieco straszna. Wczoraj słuchając ministra Waszczykowskiego nie mogłem uwierzyć w to, co mówi, mówiąc o tym, że ci, którzy protestują na ulicach wraz z opozycją, szykują już zamachy terrorystyczne w naszym kraju. To jest bardzo niebezpieczne i, i śliskie stwierdzenie.
Jest niebezpieczne mówienie, nie wiem, czy nie służy jakiemuś pretekstowi do innego działania, ale no na Boga ja widzę, że przez te okresy Trudne dla Polski. Widzę, że autorytety, naprawdę autorytety wielkie, które zasłużyły się dla polskiej demokracji, które nie są zgodne, jeżeli chodzi o światopogląd z rządzącymi, czyli z PiS-em, są marginalizowane, są ośmieszane, są pauperyzowane. Dochodzi do niebywałej wręcz w historii Polski niszczenia dorobku, wielkiego dorobku narodu polskiego, jeżeli chodzi o walkę o niepodległość, o symbolikę.
No prezydent słuchał się w głos ludzi walczących o niepodległość, jak sam powiedział wyraźnie.
Dochodzi... A najśmieszniejsze...
Pani, pani Romaszewska, z którą porozmawiał, zwróciła mu uwagę na to, że nie chce żyć w poprzednim ustroju.
No ale to jest medycyna oparta na faktach, jest to żywy dowód tego, to jest taki właściwie zimny prysznic, nie tylko dla prezydenta, ale dla tych wszystkich członków PiSu, którzy odpowiadają za to. Trzeba wiedzieć, że nie wszyscy myślą tak samo, jak załóżmy pan Nijaki czy pan Ziobro. Są też posłowie zdroworozsądkowi, którzy niestety są wrzuceni w, powiedzmy, w foremkę czy w pas transmisyjny działania PiSu i
No widać to było chociażby po minie ministra Gowina, który no, po głosowaniu minę miał nietęgą.
którzy muszą to robić. I ja, ja się zastanawiałem nad tym, jak może długo trwać ta misterna gra, pokazując, że to jest monolit ideologiczny. Widać wyraźnie, że to wytrzymało dwa lata i ludzie zdrowego rozsądku zaczynają postępować inaczej. I mamy dwie możliwości tutaj. Albo dojdzie do jakiegoś tutaj zwolnienia i ucywilizowania działalności rządzących, albo do rozłamu.
No partia pana Gowina mówi, że będzie wspierać prezydenckie weto. E, no, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Może prezydent Duda na tej bazie wybuduje własny obóz.
Istnieje takie prawdopodobieństwo, trochę czasu mu jeszcze zostało.
Musimy poczekać, zobaczymy.
Nie da się ukryć. No dobrze, zostawmy dużą politykę, pewnie jeszcze przyjdzie nam o niej porozmawiać. Przenieśmy się do Zielonej Góry. Niekoniecznie już chodzi mi o krajobraz po ulewie, czy, czy w czasie ulewy. Wczoraj państwo, organizując konferencję prasową, informowaliście o tym, jaki jest wasz plan na wzgórza, na co zwrócić uwagę, na co są pieniądze, na co pieniędzy nie ma. Pani marszałek Polak podkreślała, że na wieżę widokową pieniędzy nie ma, jeśli chodzi o Z I T. Mówiła wprost, jest siedemnaście milionów zostało pieniędzy, które no, będą wpompowane we wzgórza, więc no, nijak nie da się za te pieniądze wybudować wieży. Pan Waldemar Sługocki mówi, podoba mi się projekt wieży i właściwie
Choć nie jest jego o, zaciętym fanem.
i nie jest, nie jest to, nie jest to też jego konik.
Zwróć
Natomiast mówi, podoba mi się i właściwie nie dodaje nic więcej. Prosi, żeby nie ciągnąć go za język w tym temacie.
tematu.
Mówi, pomysł się podoba, ale kasy nie ma. Tak? Tak, taki jest wydźwięk na dzisiaj?
To znaczy, no jest to takie wyjście, powiem, salomonowe, jeżeli chodzi o nasze ugrupowanie, bo no, no ważne, może zacznę od początku, panie redaktorze, bo należałoby naszym y, radiosłuchaczom przypomnieć. Platforma Obywatelska, idąc do wyborów we współpracy z prezydentem Kubickim, określiła nasze prerogatywy i Jeden z punktów tej umowy, punkt ósmy albo siódmy, nie pamiętam, jest dokładnie rewitalizacja Wzgórz Piastowskich. I oczywiście ten program był zaakceptowany również przez stronę prezydencką i my, jako ugrupowanie, które zobowiązało się do tych działań, tej rzeczy po prostu pilnujemy.
No nie chcecie być gołosłowni po prostu, tak?
Ale od, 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 i traktujemy to, że to nie jest dla nas, dla Platformy czy prezydenta Kubickiego, ale przede wszystkim jest to dla mieszkańców Zielonej Góry. Wiemy doskonale, że mamy złoty okres inwestycyjny. Kilkaset milionów złotych mamy wpompować w miasto w przeciągu dwóch lat. I jeżeli już się coś robi, to trzeba zrobić dobrze, perspektywicznie, z sensem, zachowaniem funkcji i potrzeb mieszkańców. Rewitalizacja to nie jest działanie dla lokalnej społeczności budynku, ulicy czy półosiedla. Rewitalizacja dotyczy całej Zielonej Góry, stuczterdziestotysięcznej Zielonej Góry. Jej zadaniem jest no, wyciąganie z tak zwanych y, położeń niszowych, czy to w edukacji, czy w bezrobociu, y, czy w ubóstwie.
No, we wszystkich dziedzinach w zasadzie życia.
Dokładnie. I, i ten plan naszego działania właśnie się w to wpisuje. Teraz, jeżeli chodzi o Wzgórza Piastowskie, no jeżeli zrobiliśmy centrum rekreacyjne na ulicy Sulechowskiej, ma charakter letni generalnie, nie oszukujmy się, na pewno nie zimowy, to musimy znaleźć podobne centrum, wybudować, a najlepszym miejscem, bo uwarunkowania geologiczne, nawet powiem klimatyczne, bo tam jest zawsze troszeczkę niższa temperatura, jest specyficzny mhm.
Mieszkam tuż obok, więc wiem o tym, u mnie jest zawsze chłodniej, tak.
mikroklimat. Mikroklimat. Jest to fantastyczne miejsce do stworzenia tego centrum zimowego. I mówimy dokładnie o torze saneczkowym, torze narciarskim. Mówimy tutaj o połączeniu już funkcji, bo to jest bliskość terenu, rozszerzenia tego mini-zoo, parku i to buduje już taką fantastyczną koncepcję atrakcyjności tego miejsca.
No dobrze, a gdybym pana zapytał teraz o...
A teraz, a teraz ta wieża. Ta wieża to, to
No właśnie, o wieży, stać Zieloną Górę na tego rodzaju inwestycje, patrząc na to, jak potężny mamy budżet, rekordowy o, od lat i on pewnie za rok będzie na podobnym poziomie, jak nie znowu wyższy. Czy stać Zieloną Górę na to, żeby tego typu konstrukcja powstała w naszym mieście? Pytam pana jako radnego, już niekoniecznie członka Platformy Obywatelskiej, tylko jako mieszkańca Zielonej Góry.
jako mieszkańca Zielonej Góry. Panie redaktorze, na byle jakość biednych nie stać. Nie jesteśmy społeczeństwem super bogatym. Jeżeli już cokolwiek robimy, to musimy zrobić nie jakiś kisz, tylko coś, co ma służyć na lata i być atrakcją nie tylko dla mieszkańców, tylko wzmocnić miasto również jako atrakcję turystyczną, nie dla samych mieszkańców, ale również w terenie. Ta wieża na pewno będzie wielkim symbolem. No, ja nie chcę się odsuwać do przykładu chociażby Świebodzina, ile było kontrowersji wobec Chrystusa Pana postawionego.
No byli tacy, którzy mówili wprost, fanaberia albo głupi pomysł. Tak?
Zgadza się, no ale nikt nie wchodzi na głowę Chrystusowi, nikt nie, nie ogląda z ręki Chrystusa okolicy. A wieża widokowa nie jest samym pomnikiem. Jest to Niektórzy nawet, i tu trzeba wyjaśnić, jest brak informacji. Mieszkańcy myślą, że to będzie wieża na zasadzie wieży ratuszowej, Bismarcka, gdzie będą betonowe schody, gdzie ludzie będą wchodzić po tych schodach.
No jest wiele niedomówień, jeśli chodzi o tą wieżę.
Musimy wiedzieć, że funkcja tej wieży, oprócz tej atrakcji turystycznej, to jest funkcja też rekreacyjna. Jeżeli ktoś się wybiera na spacer, będzie szedł, to nawet nie będzie czuł, że nad, po tej wieży będzie wchodził do góry, bo będzie miał charakter spacerowy, obserwacyjny, edukacyjny. Jest to bardzo fajna rzecz, która się wpisuje w kompozycję tego miejsca. Człowiek będzie mógł zmieniać, yy, zwiedzać teren przyrody, obszar przyrody nie tylko w płaszczyźnie, ale także w przestrzeni. Będzie mógł etapami podnosić swoją.
Co do tego nie mam wątpliwości, ale e, panie Robercie, a jak dyskutować z mieszkańcami?
Więc,
Po ostatnich ulewach w mieście mnóstwo wpisów w internecie, w internecie, które się pojawiają i zestawiają tak. Prezydent chce wybudować wieżę za tam dwadzieścia milionów, chociaż nikt nie wie, ile ona do końca będzie kosztowała, a nas wszystkich zalewa, nie stać nas na to, żeby zrobić drożne studzienki kanalizacyjne i tak dalej, i tak dalej.
tak?
Normalnie, racjonalnie myślący ludzie wiedzą, że nie da się tych pieniędzy, które ewentualnie miałyby być przeznaczone na wieżę, wkopać w ziemię, ale zestawia się to tak bardzo prostolinijnie.
Ale to jest propaganda dokładnie służąca y, pomniejszeniu i, i powiem szczerze, osłabieniu koncepcji rewitalizacji Wzgórz Piastowskich. To jest taki populizm. Pamiętajmy o tym, że, że, że pieniądze, które muszą być włożone w wymianę kanalizacji, to są setki milionów złotych, jeżeli byśmy chcieli miasto faktycznie.
Zresztą czytałem wypowiedź prezydenta, który mówi, że już milion złotych został wydany na koncepcję tego, żeby przebudować bardzo mocno kwestie związane z odprowadzaniem wody w mieście, tylko prezydent podaje konkretne kwoty.
No musi...
czterysta milionów złotych kosztowałoby udrożnienie tego wszystkiego.
Panie redaktorze, inaczej. Zabierz, jeżeli zabierzemy pieniądze z rewitalizacji, czyli przy, przykładowo z wieży, to absolutnie nie <laughs> rozwiążemy problemów zalewania miasta, a, a, a zdewastujemy, uszkodzimy koncepcję tworzenia tak ważnego miejsca dla rekreacji, sportu i edukacji.
No nie no, jeśli to kosztuje czterysta milionów, no to nie ma szans.
I to trzeba uczciwie sobie powiedzieć. Z drugiej strony ja się pytam, skoro miasto jest zmuszone do wydawania dodatkowych środków na tak zwaną deformę oświaty, trzydzieści milionów, to czy nie lepiej te trzydzieści milionów zamiast zrobić zmian w oświacie, które są nieakceptowane przez wiele środowisk, nie wrzucić w obręb, yy, prawda, sfery.
Tak, tylko wie pan, to jest przerzucanie się trochę kwotami i to do niczego nie prowadzi zupełnie.
<clears throat> No, do, ale to jest ta sama... Dokładnie tak. Także nie ruszajmy rzeczy, które są zaplanowane, a myślmy perspektywicznie o tym, jak rozwiązać problem w Zielonej Górze, bo to nie jest tylko kwestia nowych odprowadzeń, to jest kwestia wybudowania studium uwarunkowań przestrzennego dla Zielonej Góry. To jest kwestia odpowiedniego planowania budownictwa. No nie można bangladeszyzo- bangladeszyzować Zielonej Góry, budować, dobudowywać, wciskać zabudowania, bo to już ta polityka prowadzi właśnie do takich rzeczy. Musi być przestrzenna polityka, która zagwarantuje odpowiedni rozwój, przestrzeń, korespondencję zielenią, no i funkcjami infrastruktury podziemnej, czy, czy i, i ścieki, prawda, i woda, I odpływ kanalizacji i deszczówka.
Ja nie znam się kompletnie na tym, natomiast na pewno wymaga to wielkich prac, jeśli mają być robione jakieś zbiorniki, które będą tą wodę kumulować, tak, i też inne jakieś rozwiązania technologiczne, które będą służyły odprowadzaniu wody, a ma to kosztować czterysta milionów, to proszę sobie teraz wyobrazić, że przekopujemy całą Zieloną Górę i nawet jeśli mielibyśmy te pieniądze, prezydent mówi, poczekajmy, uda się sięgnąć po środki unijne z dużym prawdopodobieństwem.
Retencyjna.
Ale gdybyśmy to mieli teraz zrobić, wyobraża sobie pan, jak rozkopane byłoby miasto?
E, oczywiście, że sobie nie wyobrażam tego, bo wystarczy, że dwie ulice są wyłączone i widzimy, co się w mieście dzieje. Z tym, że tak jak mówię, w tej chwili nie możemy patrzeć na teraz, bo nas zalewa, tylko na perspektywę, co robić, żeby tego nie było w przyszłości. Czyli musimy zapobiegać problemom. A problemy są, oprócz tego, że Zielona Góra się będzie rozwijać, to polegają na tym, że się zmienia u nas pogoda, zmienia się meteorologia. Jeżeli popatrz, zgadza się i musimy być na to przygotowani, że te zjawiska agresywne, te, te burze, te wszystkie wydarzenia meteorologiczne nagłe będą coraz częściej się zdarzały i musimy być na to po prostu przygotowani, już myśleć w perspektywie o tym, że będzie jeszcze gorzej, bo czy nam się podoba to, czy nie, klimat nam się ociepla, wszelkie zjawiska meteorologiczne są bardziej agresywne, wyraziste i z tym musimy się liczyć.
W całej Europie zmienia się mocno. No ktoś mógłby powiedzieć, że należałoby kompletnie przebudować całą na przykład Aleję Konstytucji, bo tam, odkąd pamiętam, odkąd ta droga powstała i jest potężny deszcz, to tam zawsze stoi woda, tak?
Panie redaktorze, no prawda jest taka, gdybyśmy teraz mieli planować de novo Zieloną Górę, to trzeba było się grubo zastanowić, czy w tej naszej kotlince, w dolinie cokolwiek budować, czy na innych wyższych partiach tego terenu. Bo doskonale wiemy, że ulica Konstytucji trzeciego Maja, Ratusz, Deptak, Dworzec to są miejsca niszowe. No to są, no nie są to depresje, ale to są najbardziej ułożone nisko miejsca, gdzie woda spływa do, do tej kotliny z całego miasta. I, i, I dlatego w tej chwili przy takich warunkach meteorologicznych no, możemy myśleć o tym, że w życiu by nikt tutaj niczego nie budował, a kiedyś uwarunkowania były zupełnie inne.
Zwłaszcza, że ten problem, jak pan powiedział, może się nasilać pod względem meteorologicznym, a z drugiej strony no trzeba pamiętać, że on dotyka bezpośrednio mieszkańców, bo jest pewnie wiele osób, które mają, już nie mówię piwnice pozalewane, bo tam pal licho piwnice, ale mają pozalewane mieszkanie, tak.
Będzie się nasilał. Dlatego, panie redaktorze, yy, nawet gdybyśmy hipotetycznie pieniądze przeznaczone na wieży przekazali na ratowanie yy, odprowadzeń wody deszczowej w Zielonej Górze, to jest kropla w morzu potrzeb, niczego by nie zmieniła, a uprawianie takiej polityki służy tylko politykom i taniemu populizmowi. No to jest moja definicja tej sprawy.
Ale powiem panu, że jest też tak, że to nie jest tylko kwestia tego, że było to zaprojektowane, zaaranżowane lata temu, czy dziesiątki lat temu, bo osiedle, na którym mieszkam, zupełnie nowe osiedle projektowane stosunkowo niedawno i jak rozumiem projektowane przez fachowców, gdzie ludzie chętnie kupują mieszkania.
za całkiem niezłe pieniądze. No i jest kilka miejsc, gdzie są wybudowane garaże przy blokach z delikatnymi spadami i kiedy są większe opady, to ci ludzie mają zalane samochody w tych garażach. No,
No ale to jest wina wykonawców i brak przemyśleń. No, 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 no to, to już nie miejmy pretensji akurat do, do samego miasta, tylko do inwestorów.
w jakimś sensie tak.
Są odpowiedzialni eksperci, specjaliści od tego. W tym momencie, jeżeli jest jakaś wada architektoniczna, która powoduje <clears throat> od, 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 a my musimy o tym zawsze pamiętać i dlatego bardzo ważną rzeczą jest to, żeby zawsze się wypowiadali eksperci, a, a, a nie populiści, bo to jest istota całej sprawy.
No to każdy może się domagać oczywiście swoich racji. To na sam koniec jeszcze trzy słowa o tym, jak będzie nam się zmieniał Z G K I M, bo wszystko na to wskazuje, że zakład podzieli się na dwa zakłady. To jest związane między innymi z kwestią wywożenia śmieci, tak żeby, żeby na nasz zielonogórski rynek nie weszły przez przypadek firmy w otwartym przetargu z drugiego końca Polski. Testowaliśmy kiedyś Albę z Berlina, nie wiem, czy pan pamięta, przy, odśnie- przy odśnieżaniu.
Była Alba, tak, odśnieżanie, ale się nie sprawdziła z tego co pamiętam.
Niby potężna firma, świetnie działająca tam, u, u nas się nie, nie sprawdziła.
Nie sprawdziła się.
Myśli pan, że to jest dobry krok, żeby myśleć o tym, aby e, mieć swój zakład własny, uzbrojony w swój własny sprzęt, żeby to zielonogórska firma w stu procentach tym się zajmowała, a żebyśmy nie wyrzucali tego na zewnątrz i nie otwierali furtki, że być może przyjdzie no taka, a nie inna firma.
Mm, outsourcing. Powiem tak, ja jestem zwolennikiem skutecznego działania i tak naprawdę dla Kowalskiego przeciętnego nie interesować.
Tak, nie powinno go to interesować, kto wywozi śmieci. Mają być wyrzucone.
Najważniejsze są skutki, najważniejszy jest ten produkt finalny i o tym trzeba pamiętać. Oczywiście, jeżeli miasto będzie w stanie kontrolować swoje służby w sposób skuteczny, żebyśmy nie mieli, załóżmy, do czynienia jak w tej chwili chociażby problem z, z przyrostami traw.
No i to ma być połączone, bo te powstające zakłady mają się między innymi takimi rzeczami zajmować.
I naprawdę będzie jakościowo to sprawdzane, pilnowane i będzie ten efekt czystego miasta, jak najbardziej jestem za, ale jeżeli to ma niczego nie zmienić tylko po to, żeby obniżyć konkurencyjność podmiotów zewnętrznych, a nie wniesie to oczekiwanych efektów, to każdy powie nie.
No jako radni państwo jakby głos intencyjny zabraliście już w tym temacie. Podejrzewam, że na następnej sesji będziecie mierzyć się z kwestią tego, czy mają powstać właśnie dwa osobne byty.
Wie pan co, mam nadzieję, że to jest tak naprawdę tylko sprawa organizacyjna, czyli odpowiedzialności poszczególnych kierowników struktur i egzekwowania. Z reguły się mówi, że jak jest publiczna czy państwowa posada, to na wiele rzeczy patrzy się z przymrużeniem oka, bo nie ma tego efektu rynkowego.
Dyrektor Departamentu Gospodarki Komunalnej w Urzędzie Miasta mówił tutaj, że jest po rozmowach ze związkami zawodowymi w Z G K I M, z pracownikami, którzy oczywiście obawiają się, jak wszyscy, to normalna sprawa, że ktoś się, że ktoś się boi restrukturyzacji, czy ktoś nie, nie straci pracy.
Restrukturyzacji, coś.
I, i mówi, że jest to wytłumaczone pracownikom, część będzie po prostu zajmowała się tylko i wyłącznie tym, druga część będzie się zajmowała tylko i wyłącznie czym innym i zmieni im się de facto e, pieczątka z pracodawcą na, na papierze.
Ale my... Tak, zgadzam się, ale to są sprawy administracyjne i powiem techniczne, także naprawdę to jest najmniej ważne y, dla mieszkańca.
Techniczny. No ale musi to być zrobione z głową.
Jeżeli to będzie zrobione z głową i faktycznie przyniesie Oczekiwane efekty, czyli wykonywanie zadań, które poczywają na tych służbach, to nie ma najmniejszego problemu, ale naprawdę jakość tych usług musimy poprawić, co do tego nie ma żadnych wątpliwości.
No i myślę, że mieszkańcy też nie mają wątpliwości, widząc czasami gdzieś zarośnięte jakieś miejsca, czy mniej zadbane.
No mieliśmy, ale to mieliśmy specyficzną sytuację w tym roku, ponieważ no, dbanie o zieleń w zeszłych latach też miała wiele do życzenia.
Oczywiście.
Stworzono nowe standardy i myślę, że była pewna turbulencja i to tylko w tym roku, że w przyszłym roku będą wypracowane takie standardy, że Zielona Góra będzie świecić przykładem, jeżeli chodzi o czyste miasto.
I oby tak właśnie.
Ja też mam nadzieję, że tak będzie.
Robert Sapa, przewodniczący Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę.
Miłego, słonecznego dnia.